Skąd pomysł na te wiaty skandynawskie?
Gmina Kamienna Góra sąsiaduje z gminą Mieroszów i na terenie tej gminy znajduje się 10 wiat skandynawskich. Oglądaliśmy te wiaty. Wiem, że są bardzo popularne na tym terenie. W związku z tym postanowiliśmy, wykorzystując walory turystyczne naszej gminy, spróbować z wiatami na naszym terenie i zobaczyć, jak się przyjmą u nas. Wiaty skandynawskie to są takie niskie budowle drewniane o charakterze noclegowo-wypoczynkowym. Szczególnie popularne są, tak sama nazwa wskazuje, w krajach skandynawskich, szczególnie się przyjęły w Danii. I są to obiekty drewniane, które wkomponowane są w krajobraz. Są wykonane z ekologicznych materiałów, z wykorzystaniem drewna, kamieni, elementów zielonych i wkomponowane są, tak jak mówię, w krajobraz przy popularnych szlakach turystycznych, przy popularnych punktach widokowych. W związku z tym postanowiliśmy napisać projekt do lokalnej grupy działania Kwiat Lnu i tam z takiego programu Odnowa Wsi uzyskaliśmy dofinansowanie na, tak jak mówię, dwie wiaty skandynawskie, a także na zagospodarowanie dwóch atrakcji turystycznych, czyli Diabelska Maczuga w Gorzeszowie oraz Stół Sądowy w Kochanowie. Łącznie wykonaliśmy dwa obiekty wiatowe, 4 ławostoły, 4 stojaki na rowery, tablice informacyjne, kosze na śmieci, no oraz takie podstawowe zagospodarowanie punktów turystycznych. Łącznie wartość całej inwestycji wyniosła przeszło 95 tysięcy. Z Unii Europejskiej dofinansowany został projekt w wysokości 62 tysięcy.
Zwróciłem uwagę tutaj na ten dach, nietypowy dach.
Tak, tak jak powiedziałem, dach będzie porastała trawa. Z racji tego, że obiekt znajduje się blisko lasu, na zboczu góry, nie będzie to zaburzało całego widoku, on się doskonale wkomponuje w cały krajobraz. No i taka jest idea. Ma być ekologicznie, ma być zielono. Chciałbym z tego miejsca podziękować również Nadleśnictwu Kamienna Góra, które było partnerem w tym projekcie i bardzo zaangażowanym partnerem, ponieważ ta wiata skandynawska w Krzeszowie znajduje się właśnie na terenie lasów państwowych, na terenie działki, którym zarządza Nadleśnictwo Kamienna Góra, a już tak personalnie, no to szczególnie panu nadleśniczemu, panu Gajdzie oraz leśniczemu Markowi Krupie, który pomógł nam również w zagospodarowaniu i przygotowaniu tego terenu pod inwestycje. Mowa tutaj jest o ogrodzeniu i o pracach takich tutaj porządkowych, o wycince kilku drzew, która umożliwiła montaż tej wiaty tutaj w Krzeszowie.
Widok z tej wiaty robi wrażenie na Krzeszów.
Tak, to prawda. Decydując o lokalizacji tego typu obiektów, wzięliśmy bardzo mocno pod uwagę No, widok, tak? Punkt widokowy. Braliśmy pod uwagę również ruch turystyczny, który odbywa się tutaj właśnie przy tych szlakach, przy drogach leśnych, ale też i przy szlakach turystycznych. Dlatego jedna z lokalizacji to jest właśnie Góra Świętej Anny w Krzeszowie. Z przepięknym, naprawdę przepięknym widokiem na kompleks pocysterski w Krzeszowie. Sama wiata znajduje się również w bardzo popularnym w Sudetach głównym szlaku sudeckim, przy Czerwonym Szlaku, który no, zapewnia nam bardzo duży ruch turystyczny. No, po kilku tak naprawdę dniach oddania wiaty turystycznej pod użytkowanie widzimy, że zainteresowanie jest spore, nie tylko ze strony turystów, ale też i grzybiarzy, którzy tutaj szukają schronienia przed deszczem, ale też i odpoczywają sobie, podziwiając tą przepiękną panoramę na Karkonosze. Druga wiata turystyczna skandynawska znajduje się w Czarnowie, przy rozdrożu nad Bobrzakiem. Tam jest węzeł bardzo ważnych szlaków turystycznych. No może tam widok jest mniej zapierający dech, ale miejsce jest popularne, tam ludzie często się zatrzymują, odpoczywają, biwakują, w związku z tym będą mieli możliwość teraz zrobić to w bardzo cywilizowanych warunkach.